To tam ci. Cześć. Witajcie, to jest kolejny odcinek z farmerskiego życia z Farminga dwadzieścia pięć. Dzisiaj znajduję się pod sklepem, tutaj z moim znowu Deutz-Fahrem. Ale po prostu tak wyszło, że się tutaj znowu znajduję. No i po prostu pomyślałem, że właśnie zrobię sobie głęboszowanie. Miało być, słuchajcie, wieczorne, mm, ale może jeszcze jakoś na ten zachód słońca się załatw. Zapatrzymy. Dobra, ja w sumie nie wiem, po co odpaliłem, ale zgaszę. Kupimy sobie głębosz, gdyż mam pług, ale chciałbym głębosz. Myślałem troszeczkę nad glebogryzarką, ale ma, wymaga dużo konia, też mówię. No, szeroka, nie szkoda, że nie ma tej trzymetrowej, wtedy bym to mógł bardziej rozważyć. I pomyślałem, że wiecie co, padnie na głębosz. I tutaj, słuchajcie, miałem ogromny problem, jeśli chodzi o myślenie, bo ten z Rolmako, bądź co bądź, no podoba mi się, no kurczę. No nie, według mnie no fajnie by było mieć, no taki kurczę, nie taki, ro-, takie Rolmako, nie, super by było mieć, no ale kurczę, no dużo konia wymaga, no i pomyślałem, kurczę, nie, kupię tego w wersji czterometrowej. Myślę, że powinien sobie dać Deutz-Fahr radę, więc kupuję. Mam też y, tutaj, czekajcie, mm, gdzie to było? O, jest jeszcze gruberek z, Rol, z Rolmako właśnie. I może go wymienię, zobaczę, zobaczę. Może. Zobaczymy, może faktycznie go wymienię, bo tamten no wygląda spoko, ale według mnie im więcej maszyn przetestuję na tej serii i sobie na nich pogram, tym lepiej, myślę, też będzie i dla mnie, i dla was, że ta seria będzie po prostu lepiej wyglądać. O, przepraszam, tutaj uderzyłem słuchawką troszeczkę. Właśnie w mikrofon, za co was bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I słuchajcie, nagrywam ten odcinek, yy, gdyż słuchajcie, myślałem, że w ogóle wczoraj, wczoraj był poniedziałek, yy, jakby co, bo ten odcinek może dojść na środę, ale zobaczymy, czy kiedy dojdzie. Gdyż słuchajcie, ja myślałem w ogóle, że, yy, yy, że ja to szybciej zdążę ogarnąć tamto pole, ale powiem wam, było strasznie. Słuchajcie, ja tego w ogóle nie mogłem yy, tak naprawdę skończyć. Ja naprawdę, o kurczę, przepraszam, zagapiłem się. O, przepraszam was. A to, ale damy radę jakoś. Kurczę.
Dobra. Kurczę, jeżdżę jak jakiś... Co najmniej jakiś pijany, no ale dobra. O, kurczę, no i przywaliłem, no. Wiecie co, was przepraszam, bo tutaj... Kurczę... O! Dobra, no ja was naprawdę bardzo przepraszam za to, co się tutaj stało. Ale po prostu... Yy, tutaj... Miałem po prostu problemy techniczne. Już wszystko załatwione, momencik, przepraszam. Wybaczycie może to. Tak, mam nadzieję. Ale może nie aż takie mocne, dam to takie już. No miało być wieczorne, no ale jest troszeczkę nocne, ale <laughs> no niech będzie. Uznamy, że jest wieczór. Jak mówiłem, słuchajcie, um, udało mi się tamten kawałek ukończyć, dopracować go i powiem wam, było ciężko. Naprawdę musiałem naprawdę włożyć masę, masę roboty, jeśli chodzi ogólnie o całe tamto pole. Udało mi się pociąć wszystkie drzewa, wszystkie drzewa stamtąd przywieźć, wszystkie pniaki usunąć. To mnie kosztowało naprawdę tyle roboty. Naprawdę, w ogóle y, ja wam powiem, że y, ja ogólnie próbowałam coś tą frezarką do pni zrobić, ale słuchajcie, ona sobie z tymi dużymi kompletnie nie radziła. Więc wziąłem mulcher. No i mulcher sobie poradził, ale powiem wam, on w pewnym momencie, jak jechałem, słuchajcie, traktorem, yy, jakby co traktor był też wypożyczony, nie, więc mam po prostu też mniej kasy, bo trochę też zarobiłem ze zleceń, więc nie mam aż tak dużo mniej, no ale zawsze trochę mniej. Yy, słuchajcie, i jak robiłem tym mulcherem, to w pewnym momencie, słuchajcie, gdzie nie było drzewa, była kolizja. Ja kompletnie byłem z tym zdziwiony, no bo kurczę, yy, no wiecie, ja, ja tutaj troszeczkę się no, zdenerwowałem wtedy, no bo ludzie, no rozumiecie, nie ma nic na tym terenie, ale jest kolizja, nie? Ja tym ciągnikiem, można powiedzieć, się zakopywałem, nawet nie zakopywałem, on się blokował. Całkowicie, nie? On nie mógł, wiecie, ani do przodu, ani prawie, że do tyłu. Więc mnie to dość mocno zdenerwowało, no bo kurczę, granie kosztuje tak nie, a taki dość, dość yy, błąd bym powiedział, nie? Więc ja myślałem, żeby to wszystko zmulczować, ale że się nie dało, no to niestety ile się dało, mówię, zmulczowałem wszystkie pniaki, udało się zmulczować, no i po prostu przeszedłem do yy, orania. Jezu, we, we, ocencie po prostu sami, jak to wygląda. Ja tutaj wręcz nie przedłużałem, bo mi się tutaj jakoś nie chciało za bardzo przedłużyć tego tutaj, super. Pomyślałem, że kiedyś będzie lepiej wjeżdżać. No i kurczę, według mnie, no naprawdę, tam zaraz podjadę, tylko opuszczę sobie tutaj głębosz. O. Dobra. Dobra. Dobra, i jedziemy.
Dobra, głęboszujemy. I naprawdę tu się, widzicie, to jest wszystko pomalowane, jakieś nawet drzewa tu są zrobione. Tak, bo pomyślałem, słuchajcie, ja wiem, wyciąłem sporo drzew, ale powiem wam, jak sobie dodałem to drzewo i tamto małe drzewko, kurde, zapalę chyba latarkę, czekajcie. O. Jak sobie dodałem to drzewo, to powiem wam, i to małe drzewko, to dodało tak zarąbistego uroku przy tym silosie zbożem. No i kurczę, według mnie naprawdę sporo tu włożyłem pracy w te równania, powiem wam. Bo to było moje aż takie pierwsze przerobione pole na tej serii i powiem wam, według mnie wyszło super. Ja, słuchajcie, miałam pomysł, żeby w ogóle wyciąć tego krzaka, to drzewo, to drzewo, tam jeszcze drzewo, ale się nie dało, bo już to po prostu nie należy do mnie, nie? No ale i tak według mnie wygląda to ekstra, kurczę, naprawdę wygląda to ekstra. Naprawdę według mnie jest bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście zachęcam do napisania w komentarzu, bo uwierzcie mi, ja się tak po prostu tym ten zmęczyłem. Naprawdę, ja mam ogólnie dość. Bo ja się tak, słuchajcie, namordowałem. Namordowałem poważnie, się tak namordowałem przy tym, aby to, kurczę, słuchajcie, wyglądało, że naprawdę, naprawdę, słuchajcie, ja się tak tu namęczyłem, tak się napracowałem, jeszcze te drzewa wcale ze mną z tym rębakiem nie chciały współpracować, nie? Ja już byłem naprawdę dość zdenerwowany, bo w poprzednim odcinku, kto oglądał, były akcja wióry, no ale później to wszystko, wiecie co, powycinać, to wszystko pozrębywać, to był też koszmar. Naprawdę, to wcale nie było tak hop siup, jak się wydaje, dobra. I dojechaliśmy do pola, to w sumie co ja bym chciał porobić, no. Przejdę może do jakichś tam temacików, gdyż mam w planach zakup parę maszyn. Ale powiem wam, wiecie jak ja bym chciał kupić coś na promocji? No naprawdę, jak sobie przeglądam, to często mi się wyświetlają, kurczę, nowe zakupy i patrzę, jak innym, słuchajcie, się potrafi poszczęścić, że wiecie, oni kupią, oni mają tyle rzeczy na przecenie, a ja mam co? Ja mam tak, yy, kosiarkę, która jest do, sie-, do sieczkarni, pasująca. Yy, mhm. Największą kosiarkę, jaką mamy dostępną w grze. No i słuchajcie, bardzo duży wóz asenizacyjny. No po prostu powiem wam, no szok, no po pierwsze, po co mi to potrzebne, po co mi to potrzebne i po co mi to potrzebne? Jak tak czy siak za to zapłacę mało, a za sieczkarnię kolejne trzysta tysięcy, no więc mam takiego niefarta, jeśli chodzi o te promocje, naprawdę. No kompletnie, no wiecie co, żeby coś dobrego trafić, to jest ciężko, mam takiego niefarta, no ale dobra.
Niech będzie. Tak ma tak być akurat. Też słuchajcie, ściągnąłem sobie fajną, yy, pobrałem w sensie sobie tą talerzówkę. Czy ja ją mam? Mam, Horscha, dobra, jest. Jest ta właśnie czterometróweczka, bo jej według mnie najbardziej brakowało. Bo według mnie tak, ona była potrzebna, chciałem ją kupić na serię, ale jej nie było. I w końcu, kiedy ona weszła, ona weszła już trochę wcześniej, nie? Ona ją znajdziecie bodajże na Modhubie? Tak mi się zdaje. Bodajże. No ale chyba powinna być. No więc spokojnie. Yy, no i pewnie nie wiem, słuchajcie, co z tym Rolmako, no nie? Bo chciałbym go, nie? Ale no kurde, jak mam teraz kupić talerzówkę, no bo wiecie, to tak nieopłacalne jest, nie? Ale też nie wiadomo, jak dużo to kosztuje, nie? Więc pomyślę szczerze. I wtedy myślę, dam znać, nie? Już dzisiaj, po, po drugie, dziś nie planuję robić wcale tak długiego odcinka, jak wyszedł w poprzednim odcinku, nie? Ja w ogóle... Ja już nawet zapomniałam, że to czterdzieści minut, nie? No naprawdę, no to w ogóle nie miało być taki. Naprawdę długi, wiem, wyszedł bardzo długi. Ja ogólnie nie lubię długich odcinków, bo to jest, mówię, takie według mnie robienie na siłę. Ale chciałem postawić olejarnię. No i faktycznie postawiłem. Dzisiaj... Uznajmy, wiecie co, że to jest naprawdę wieczór. Uznajmy to, naprawdę. To jest osiemnasta, ja myślałem, jak, wiecie co, ja tu przewijałem. Ja myślałem, że idealnie trafię. No i okazało się, że... Nie, akurat nie idealnie. No i niestety. Jest bardzo, bardzo ciemno. No ale co poradzić. Jeśli chodzi o to, co tu będę chciał posiać, to prawdopodobnie będzie to już poza odcinkiem, szczerze. Posieję tu trawę. Mm, po prostu posieję tu trawę już poza odcinkiem, bo siewy raczej będę chciał wam zrobić dopiero na wiosnę. A na pewno w kolejnym odcinku już będzie grudniowa sprzedaż, bo chcę tą kasę, chcę tą kasę jak nie wiem. Potrzebuję jej do rozwoju. Bardzo jej potrzebuję nawet. Dobra. No to w takim razie kolejny może trochę tak zakupik, bo kurczę, powiem wam, nie wiem co z zakupem czwartego ciągnika. Mam mętlik w głowie, wiecie co? Czy kupić po prostu czwarty ciągnik, nie, nie chcę robić, czy sprzedać, dajmy na to, że jednego John Deere'a, tego słabszego i, w, i kupić w niego miejsce jakiś tam ciągnik, nie? Bo ja myślałam o klasie, yy, o małym klasie Arionie, tylko, tylko, kurde, nie mam tego moda, bo, bo ten Arion, on jest fajny, tylko wiecie co mnie troszeczkę denerwuje? Mi się nie podoba, no, połączenie szyby z dachem. Yy, dla mnie nie wygląda to jakoś mega.
To nie jest jakoś wow, nie robi efektu wow. Nie jest według mnie zarąbiste. Więc i ma też mało troszeczkę koni, ma raptem sto pięćdziesiąt pięć. A jak kto grał w dwudziestkę dwójkę, tam pamięta, że był tam taki mały Arion. Ja go prawdopodobnie z modów, bo jest. Chcę właśnie pobrać i on ma wtedy do dwustu pięciu koni, nie? No i tak sobie myślę, tylko nie ma tego właśnie Skydive'u, chyba tak to się nazywa, przynajmniej walczy to Sky, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, naprawdę. Uznałem, że to niech będzie taki Skydive już. Ale mi się on po prostu tak nie podoba, jak sobie go testowałem na swoim takim zapisie testowym. Mega. W ogóle według mnie to jest takie dziwne, kiedy ci tu w ogóle idzie całkowicie szkło. Takie bardzo nietypowe. Mówię, ja w tym się nie zakochałem, nie, nie było to jakoś dla mnie wow, czy coś. Nie wiem, po prostu pomyślałem. Yy, no więc szczerze nie wiem. Raczej, bo miałem pomysł odnośnie, czy kupić już albo tego Massey Fergusona, albo tą Kubotę, Kubotę ze średnich, no albo iść jeszcze w małych i powiem wam, no kurde, jeszcze bym poszedł jeszcze tak jeden taki mały kupić. Bo nie pamiętam ile to miałem, do dwustu dziesięciu, no na przykład, bo kurczę, według mnie, jakbym sobie tamtego klasa wziął na poziomie, wiecie, stu siedemdziesięciu koni, byłoby ekstra, idealnie bym pasował, nie? Tylko właśnie cały czas nie wiem, co zrobić z, z John Deere'em, nie? Czy go zostawić, czy go nie zostawić, kurczę, naprawdę ciężka decyzja, nie? No ale po prostu to się podejmie. Dojczek się sprawuje, ale cały czas mi ten karcher nie działa, już mnie to powoli zaczyna naprawdę denerwować, no bo te, ten farming jest dziwny, bo każdemu nie działa co innego, taka jest prawda, nie? Yy, jednemu nie działa to, drugiemu nie działa to, no, trzeciemu w ogóle, no. Bardzo dziwny jest ten farming, nie? On raz działa, a raz, kurczę, różnie, nie? Więc... O. O. Oj, oj, oj. Aj! Dobra, wziąłem. Już myślałem, tak wiecie, to czy weźmie, czy nie weźmie, ale... Wzięło. Dobra. Szybka robota. Mm, kolejny temat. No w sumie już o drzewach mówiłem, nie? Że... Yy, nie wiem, czy to była za kolizja. Ja wam powiem dokładnie szczerze, opowiem może więcej o tej kolizji. W ogóle, ja w ogóle się jakby kolizjowałem o w tym miejscu, o tu na tej pagórce była jakby blokada, nie mogłem jechać w przód, w tył. Tu nie mogłem jechać w przód, tył. No jeszcze tutaj na środku. Nie wiem, bo czy tu były jakieś pniaki, ale tu nie przypominam sobie, że były pniaki. Tu był ten największy. I na niego nie było, nie wiem z jakiej to racji, nie wiem co się stało. Ale jak przyjechałem, słuchajcie, pługiem, nic się nie działo. Wjechałem John Deere'em, było to samo. Jechałem pługiem, nic. Zero. Zero jakiegoś bugu, wszystko działało poprawnie. Nie wiem, nie wiem co się stało.
Naprawdę, nie, no ale według mnie to ma naprawdę klimat. Oczywiście wam na pewno jeszcze pokażę, jakie to ma, jaki to ma zarąbisty klimat. Nie wiem, może przy jakimś nawożeniu albo... No nie, no bo wiecie, koszenia nie chcę drugi raz robić, jak niedawno temu co było, nie? Więc nie wiem, nie? Chwastownika... Chwastownik mam w sumie w siewniku, ale to wam powiem, ten chwastownik jest przedziwny. Bo ja mam nadzieję, że oni to naprawili, bo... No wiecie, chwastownik działa jak tylko ja sieję, tak? Innemu w ogóle... Mojemu na przykład koledze, wiecie co? Nie działa w ogóle, chwastowniki nie działają. Czy on je, wiecie, czy on jedzie opryskiwaczem, czy on jedzie chwastownikiem i tak to jemu nie działa. I tak chwasty się pojawiają. Więc no naprawdę, ten farming według mnie jest naprawdę dziwną grą, no bo powiedzcie mi, ja osobiście nie znam innej gry, w której psuje się każdemu co innego. Napra- nie znam. Poważnie nie znam. Przegrałem już trochę gier, mam choćby w swojej bibliotece, nie tam na Steamie bodajże chyba za około trzydzieści. I naprawdę nie ma tam żadnych. No owszem, czasem jest coś zepsute, ale to u wielu, nie? To okej, ja rozumiem, no ale jeszcze takiej gry nie wiedziałem, wiecie też, że u każdego się zepsuło co innego. No każdej w ogóle porze, bo to często jest tak, że czasem działa, później nie działa i znowu działa i później znowu nie działa, więc różnie to jest. No nie wiem, czy mi ten karcher się naprawił, jestem wkurzony. Lubię mieć, wiecie co, czysta maszyna, nie mogę mieć. No hit, no, <clears throat> nie mówcie, wiecie, że muszę czekać na deszcz, aż mi deszcz umyje maszynę, no bo będę wkurzony, nie? Naprawdę będę wkurzony, gdy wiecie, mi ja będę musiał czekać na jakiś deszcz. Nie? Naprawdę, już mnie dość mocno to denerwuje. Pewnie co, dokończymy pole i trzeba będzie kończyć. Dobra. Yy, no i w sumie, mm, co jeszcze chcę coś a, yy, opowiedzieć? Yy, jakiś temacik? Tak, mam jeszcze w sumie jakiś temacik. Kurczę. O, teraz może będzie lepiej. Wiecie co? Ja się w sumie zapomniałem jeszcze patrzeć tej fizyce gleby. Czy ona jest jakoś poprawiona? Mm, no pokusiłbym się, że trochę jest. No ale nie jest to jakiś mega ultra, jakiś ten. I słuchajcie, mam w sumie jeszcze coś, co chcę postawić. Tak, jest. Ja właśnie ściągnąłem sobie specjalnie taki warsztat, który będę chciał postawić na gospę, ale to zaraz, zaraz. Gdyż jeszcze do omówienia mam jeden temat, w którym, słuchajcie, jest nowi, nowie, nowe pole planuję w niedalekiej przyszłości kupić. Co to, co to jest? A czemu tu jest? Jak tu? Czekajcie, gdzie są te ziemniaki? Czekajcie, bo nie uwierzę.
Co, że tu są ziemniaki? Co? Jest faktycznie coś. Co? Dobra, to ja tu się zaraz przyjadę. O, dobra, coś dziwnego, nowe pole, w którym wszedłem. I słuchajcie, mam parę pomysłów, bo nie, na razie, słuchajcie, pole nie z drzewem. Bo mogłem kupić to pole i słuchajcie, super, ale gdy ja widzę wycinkę, no nie, nie, słuchajcie, nie na razie. Nie na razie, bo ja już naprawdę mam dość planu. Myślałem nad tym polem albo nad tym polem. No ale nie wiem, którą. To się jeszcze, wiecie co pomyśli. No więc taki tylko mówię. Takie, jakby to powiedzieć, ogłoszenie tylko. Ale nie wiem, czy akurat te pola, czy może coś mi się zmieni. To się wiecie co okaże. I tak na razie na moim koncie bankowym nie stać mnie na żadne z nich. Plus, że ja mam pożyczkę jeszcze. Chciałem tylko dodać, że ja mam jeszcze pożyczkę osiemdziesiąt chyba tysięcy. No także... Mm, jest ciekawie. Jestem ciekaw, nie? Czy mi te czternaście koła zniknie, jak się prześpię? Skipnę do grudnia? Nie, bo kolejne pożyczki już się boję zaciągać. Wiecie co, prawdopodobnie wtedy będę, będę chciał robić po prostu kontrakty. O, po prostu z kontraktu. A nie wiem czemu w ogóle kontrakty w ogóle daje mi tak beznadziejne. Wcześniej dawało mi jakoś lepiej płatne, teraz już o, beznadziejne takie, kurde. Pielenie, sianokosy. No, transport drzew. No i kurczę masz. Wycinka suchych drzew, w ogóle zbieranie. Nie, dajcie mi spokój. Kto wie, może w przyszłości jakiś... No naprawdę, gdybym miała tu wymieniać, co ja chcę w przyszłości, to na pewno jakiś kombajn, jakieś do przebudowa gospodarstwa, ale powiem wam, to jak sobie na razie budowałem, to nie ma zbytnio budynków. A trochę budynków jest, no ale no... Wiecie co, nie ma zbytnio wybierać. Na przykład tak jak wiecie, teraz bym chciał zbudować gospodarstwo w dwójce, to wiecie, ono mają tyle budynków do dyspozycji, że głowa boli. Ale teraz to jest tych budynków mało, nie? No i wiecie, też chcę, żeby to gospodarstwo, no nie wiem, nie było jakoś identyczne, nie? Jak ma, nie wiem, inni youtuberzy. No bo tak naprawdę to jest, wiecie co, to jest inny układ, inna może mapa, ale prawie, że te same budynki, nie? Nie wiem, naprawdę, mam nadzieję, że coś wyjdzie. Chciałbym jakąś nową oborę, by coś fajnego się pojawiło. Nie wiem, tam wiecie, codziennie coś tam patrzę, no ale nic na razie. Nie pojawiła się jedynie kiedyś ta obora. No ale ona mi się... No jest spoko, nie? Ale to tak na upartego, bo kurczę, obór jest duży, ale wiecie, no w stylu europejskim, czy tam polskim, no to nie będę tutaj pchał na to gospodarstwo przecież. No i czekajcie, poprawimy sobie do tego mijaka, bo skoro ja nie wierzę, że to jest mijak. No kurczę, przecież ja tędy jechałem, takim cudem to jest mijak. Aha, czekajcie, jeszcze będzie tu się coś zbagowało.
Ej, no zbugowało się. Patrzcie. Mhm, ziemniak. Patrzcie! Ej, zbugowało się. W ogóle jakie to jest zbugowane, powiem wam. No patrzcie. Ja tu przyjechałem głęboszem, a tu jest co? Ziemniaki. No dobra, to w takim razie na razie sobie tutaj postawię nasz ciągniczek. Wygosimy. Tepniemy się na gostwo. I słuchajcie, postawimy, tak jak zapowiadałem, nasz warsztat. Tylko gdzie jest warsztat? On jest tu? Nie, zbiorniki, narzędzia. Tak, narzędzia. Bo tu jest, widzę, taki warsztat, ale on jest duży. Ale przynajmniej ten jest, wiecie co, tani. Ja akurat, ej, ej, kurde, widzę, ej, to, ej, w sumie, ej, a jakby to wstawił do jakiegoś budynku? No, kurde, ale to by wyglądało. Czekaj. O Jezu, no. To było zarąbiste. Dobra, przepraszam was za tą kamerę taką, ale bo tak, miałem pomysł, by to wstawić jakoś tu. Kurde, ta kamera mnie denerwuje, no ale no coś się zepsuło i tyle. Chyba że gdzieś tu. Kurczę, ona mnie denerwuje. Hmm. A wiecie co postawię tu? Kurde, tylko tak jakoś, tak. A wiecie co postawię, to może jakoś tak pod kątem fajnie. O! siedemset euro koszt budowy. No to wcale nie jest jakiś wielki. Bo wiecie co, mi się nie chce tam kompletnie śmigać do tego warsztatu, nie? Jeszcze do, do Cwary to byłem szybko skoczyć, ale tymi John Deere'kami to jest topornie. No i co? I fajny warsztacik. No. Chcę, wjeżdżam. Cyk, to szczerze. To był jeszcze John Deere, gdybym się za szybko owinął z robotą, ale nie jest aż tak źle. No dobra, czekajcie. Dobra. Uwiniemy się szybko, jeszcze podjedziemy. To pokażę, może jak to działa. I już kończymy. Jak widzicie, tu jest drzewo porąbane. Właśnie. Drzewo jest tu porąbane, powiem wam. Wyszło tego ogromna ilość. Naprawdę tego drzewa tu jest. To jest na tartak. Tu jest jeszcze w tartaku. Sterta ogromna wiór. No i tu jest jeszcze na wióry. Bo planuję kupić, powiem wam, rębak. Ale nie wiem, czy kupię. Bo jest nowy na ModHubie Vermeera. Mhm, tylko kurczę, nie wiem, czy go kupię, nie? Tego w sumie jeszcze nie testowałem. Wiem, że jest. Ale żeby nie go testować, to nie... Ej, kurde! Czekajcie, bo tu w sumie pędzę, a tu trzeba po paletach wjechać.
Dobra. I co? Ja tak z tego mogę naprawić, chcę ci powiedzieć. Tak? Ej, Lux, dobra, no to napraw, nie? Tak, żeby było, nie? No to kurde, powiem wam. Co chcieć, kurczę, więcej? Mamy warsztat. Robota skończona. Ja pewnie pożegnam się z wami może widokiem. Kurczę. Naprawdę po tym pięknym polu, które nie wiem, jakim cudem mi się udało, ale udało mi się. Jestem naprawdę z tego pola zadowolony. Ale już późna godzina. Tutaj się nam zrobiła siedemnasta czterdzieści. Ja się z wami żegnam. Cześć. Trzymajcie się, udanego dnia wam życzę. Do następnego odcinka. Cześć.